No, jesteśmy po dłuższej przerwie, trudno wymagać jakości piłkarskiej, ale jestem zadowolony z postawy drużyny, która zagrała ze Zniczem Biała Piska. Na pewno tutaj nie chodzi o wynik, ale o samo podejście profesjonalne zawodników, czyli było to, co chcieliśmy, czyli doskok, agresywne ataki. No i przeprowadziliśmy parę składnych akcji, zdobyliśmy 3 ładne bramki. Cieszę się bardzo, że to były bramki z dalszej odległości, bo często podkreślamy, że musimy uderzać. Za moment gramy następny sparing i po tym sparingu zadecydujemy, kto jedzie na obóz przygotowawczy do Cetniewa. W tym tygodniu mieliśmy badania wydolnościowe, a całą esencją i podsumowaniem jest gra kontrolna i tak jak powiedziałem, po grze kontrolnej zadecydujemy, kto jedzie z nami na obóz. W poniedziałek wyjeżdżamy na tygodniowe zgrupowanie do Cetniewa. Tam mamy dwie gry kontrolne z Olimpią Elbląg i z Radunią Stężyca. Następnie wracamy do Olsztyna, mamy 3 tygodnie przygotowań na własnych obiektach. W międzyczasie zagramy z Sandecją Nowy Sącz, ze Świtem Nowy Dwór. Jedziemy do Wilna na mecz z Żalgirisem Wilno. Następnie mamy tygodniowe zgrupowanie w Nieborowie. Tam jedziemy pograć mecze kontrolne na naturalnej nawierzchni, na trawce. Wracamy do Olsztyna, mamy 2 mikrocykle bezpośredniego przygotowania startowego i ostatnia gra kontrolna będzie z Sokołem Ostróda i z trzecim zespołem Ligi Łotewskiej.